Siemano, witam was wszystkich w Hearthstone'ie. Niestety Mucha jest zajęty graniem w CS-a, więc musiałem zająć się czymś innym. Więc postanowiłem zagrać sobie pojedynek w Hearthstone i wam to pokazać. Muchę rozwalam z łatwością. Niestety ludzi innych już nie. No tak bywa. Zagrajmy sobie kim... Czekaj, tu mam 13, tu mam 10, tu mam 10, tu mam pierwszy, tu mam siódmy. Dobijemy siódmym może. Mam nadzieję, że wszystko ładnie się nagra. Bo chcę wam mieć co wrzucić jednakowoż, bo wczoraj bodajże udostępniłem wam film z cholera. Deadpoola bodajże. Tak? Deadpool. I nie mam teraz co wrzucić. Więc postanowiłem wgrać sobie Hearthstone'a. Będziemy druidem na czarnoksiężnika. Dobra. Chcę wymienić karty. Tą i tą. O, otrzymujesz dwa kryształy many w turze. Dobra. Czyli będę miał 1 plus 2 równa się 3 i już mamy postać możliwą do ataku. Chuja nie możesz. No, są 3. I rzucamy jego. I tylko tyle niestety mogę zrobić na początek. Taka talia. Jeszcze jej nie złożyłem, nie mam wszystkich kart do niej, więc no, trzeba grać tym, czym się ma. Aha, pomyślał. Ja chcę dać mu prowokację. Żeby nie mogli mi na razie cisnąć i zwiększyć mu ten... Jak to? The Magic, no. Jeszcze dostajemy kartę za każdym razem, kiedy dostaniemy damage, więc jest easy i fajnie. No kurde, szkoda, że ten Mucha nie chce grać, nie? Co jest ważniejszy? Czy przeciwnik ma zamiar się poddać, czy może jednak jakoś zareaguje na to, co się dzieje?
No właśnie widzę, że myślisz. Jeżeli się podda, to ja ten film wrzucę po prostu. Będzie śmiesznie. Wycisza stronnika, tak? Aha. No... Aha, no super. Tylko że zwaliłeś gościu trochę, bo ja mogę sobie teraz nadać... O. Ogólnie... O. I zrobić o. I nadal wychodzi na to, że cię biją. I fajnie. Jakiś krokodyl. Zaatakował własnego i... Aha. Uzbroił się na własnym gościu. No to fajnie. Przywróć 8 zdrowia, to sobie zostawię na potem. Weźmiemy Yetiego. I nie wiem, za jeden... Ach, hu. Nic więcej zrobić chwilowo nie mogłem. Jebane krzesło, przestań piszczeć. Chyba przyniosę ze strychu inne. No i co, masz tak zamiar siedzieć? Fajne jest to, że mapa jest interaktywna. Mogę się nią pobawić, jak się nudzę. Pająki! Pająki! No, coś się dzieje. No, no, podnieś, podnieś. Ja tu mam coś specjalnie dla ciebie, tylko zaczekaj. Tutaj posiadamy prowokację. I niestety musiałem się na tym zatrzymać. A teraz tak. Jep. Jep. Poświęciłem ich, żeby mu zabrać życie. Jeżeli mam szczęście, to gość nie może go uleczyć niczym. Wtedy ja uleczę sobie swojego gościa. O, no i nice. No w sumie nawet było lepiej niż się spodziewałem. Zróbmy to.
I zróbmy to. I mam 30 znowu życia. Czyli jest dobrze jak jest. I musimy poczekać na jego ruch. I mam nadzieję, że to nie będzie długi mecz. Zwykle trwają około 12 minut, więc jeszcze tak z 6 się potrwa. <sighs> Co masz zamiar zrobić? Zadaj 3 obrażenia. I zaatakujesz mnie, tak? I zaatakujesz mnie znowu, dobra. Nie jest źle w sposób, jaki by każdy pomyślał, bo mam tutaj prowokację. O! A, cholera, jednego kryształu mi zabrakło. Trudno, damy to. Uderzę go. I na tym chwilowo zakończę. Myślałem, że gdzieś telefon dzwoni, aż ściągnąłem słuchawki po prostu. Ej, co się stało? Aha, no super, dziękuję bardzo. Raz się odwrócisz i już biją, jak nie wiem. Co w ogóle to daje? Aha. Szarża za 6. A ja tam wolę zrobić tak. O, dziękuję. Już mam 3 kryształy. I w sumie nie wiem po co. Czekaj, raz, dwa, trzy. <laughs> Super. Masz 1 punkt życia. W ogóle coś się zmieniło. Widzę, że jeżeli zabiję kogoś, to wyskakuje na nim czaszka. Wcześniej tak nie było jakoś. Sporo się nie grało i już się nie ogarnia. No i proszę pana, zrobi pan coś, bo masz 3, 6 i plus 2 to 8. Spokojnie byś mi zjechał z połowy życia ponad. Prowokacja? No, nawet więcej. No, zostałoby mi z 12 życia. Jakbym się nie pomylił. Nie, 13, no to nawet. Dobierz kartę, otrzymaj 2 punkty obrażeń. No nie wiem, czy to ci się bardzo gościu opłaca. Ale rób co chcesz. Na pewno chciałbym zrobić to. I to.
I na pewno zrobię to. Nic więcej zrobić nie mogę, ale jeżeli się uda, to szybko ściągnę gościa, zanim zdąży zebrać dobrą armię ataku. 6, 8 plus 4. Aha, no to zabiłeś mnie właśnie w tej chwili. Dziękuję. Śmiałbym się, jakby gość nie pomyślał i po prostu mnie nie zaatakował. A, chcesz mnie wykończyć jedną kartą nafidowaną. No i dobra. Mam nadzieję, że wam się podobał mój fail, jak śmiesznie gram, w ogóle jak przedupiam losową talią, którą sobie złożyłem byle jak. Mam nadzieję, że wam się to podobało i że wbijecie na fejsa i zostawicie suba. Trzymajcie się, na razie i cześć.